Japończycy mają nikłe pojęcie o wierze katolickiej. Jest to dla nich religia egzotyczna. Przedstawiam wam krótkie zestawienie osób duchownych w anime. Aby się tu dostać, postać musiała spełnić dwa warunki. Raz, mieć istotny wkład w fabułę swojego show. Dwa, naprawdę być osobą duchowną. Dlatego Nowaka tu nie będzie. Zaczynamy! Pierwszym na liście jest Shiro Fujimoto z Ao no Exorcist. Ten ojciec dosłownie stał się ojcem dla dwójki bohaterów egzorcysty. Rin i Yukio byli potomkami samego diabła. Każdy pierwszy lepszy skazałby ich na śmierć, w końcu stanowili zagrożenie. Ale nie ojciec Fujimoto. Wziął on i wychował chłopców z miłością, czyniąc z nich dobrych ludzi. Problematycznych, ale dobrych. Głównym antagonistą szóstego partu JoJo jest osoba duchowna. Ojciec Pucci stał się poplecznikiem Dio jeszcze w latach 80. i pozostał wierny swojemu nowemu bogu, pomimo faktu, że nosił koloratkę. Był to pierwszy główny przeciwnik w całej serii, który nie posiadał zdolności niczym okręt wojenny, miał o wiele bardziej subtelną moc. Jego postać była bardzo odświeżająca. Niewłaściwa osoba na niewłaściwym miejscu. Tak należy określić Kireja i jego posadę kaznodziei. Kotomine dostał swoje imię, ponieważ jego matka uważała, że świat jest piękny, tak samo jak jej syn. Ten pozbawiony empatii socjopata nie tylko nie postrzegał świata jako dzieła Bożego. On znalazł upodobanie w zniszczeniu i pożodze. Co jak co, ale z naukami Jezusa nie był za pan brat. O wiele lepszym przedstawicielem swojego stanu jest siostra Teresa. Niegdyś była jednym z magicznych rycerzy, ale od tamtego czasu minęły lata i dziś jest zakonnicą. Mimo to jej siła wciąż budzi respekt i w sytuacji zagrożenia potrafi pokazać, że lepiej z nią nie zadzierać. Prócz tego, że okazała się fenomenalnym towarzyszem broni, była też mentorką, dzięki której Asta dorósł bardzo nieznacznie. Przed pierwszym miejscem będą jeszcze wspomnienia honorowe OOT, zaliczone, zaliczone oraz dwa wspomnienia specjalne. Heitar miał niesamowity wkład w fabułę Frieren, lecz miał on miejsce za życia króla demonów, czyli sporo przed rozpoczęciem anime. Natomiast w Sakamichi no Apollon jedna z ważnych postaci wstępuje w stan duchowny pod koniec serialu. Wkład obu bohaterów jest znaczący, ale odbywa się on poza głównym wątkiem lub w chwili, gdy postać była osobą świecką. A na pierwszym miejscu umieściłem ojca Aleksandra Andersona. Co jak co, ale ten klecha nie ma nic wspólnego z obrazem głosiciela Słowa Bożego, który u nas funkcjonuje. Zarzynanie wampirów i psychopatyczny śmiech, zakończony oczywiście soczystym Oto jest najlepszy przyjaciel Alucarda. No nie mówcie mi, że ta dwójka się nie lubiła. Jeden drugiego z pewnością chciałby uścisnąć tak mocno, że połamałby mu wszystkie kości. W imię Pana naszego. Amen. Znacie jeszcze inne ciekawe projekty księży i zakonnic, na które można natknąć się w anime? Proszę o komentarze. To wszystko na dziś. Z Bogiem!